Dzień dobry, w kolejnej części witam Was serdecznie. Dziś przedstawiam na początku brodię. Jest to roślinka cebulowa, która bardzo szybko traci liście, ale pozostawia kwiatostany. Liście oberwałam, żeby nie straszyły, a jej niebieskie gwiazdki takie bardzo zdobią rabatkę z opuncjami. Zapraszam na filmik. Nowe liliowce i nowe kwiatki już się pootwierały. Nachyłek. Już się pootwierały kolejne kwiatki, więc zaczynamy kolejny film. Tu mamy nachyłka wielkokwiatowego. Tu już nam przekwita, ładnie się rozsiewa. Gdy ten przekwitnie, warto go ściąć, oberwać, bo będzie szykował na dole kolejną partię, a nie będzie musiał produkować siły w nasionka, a bardzo szybko je produkuje i ładnie się rozsiewa. Tutaj nam się wysiał, zobaczcie, tutaj mamy sieweczkę, także można pobrać w inne miejsce i nachyłka wielkokwiatowego będziemy mieć w innym miejscu. Również otworzył nam się słonecznik szorstki variegata i pomalutku zaczynają otwierać nam się języczki. Tam mamy Przewalskiego, pomarańczową. Pilnowałam w tym roku przed ślimakami i powiem Wam, troszeczkę się udało. Musiałam je eliminować. Żółte słoneczka. Ta języczka, nie pamiętam jaka to odmiana, dłoniasta, nie dłoniasta, nie pamiętam, ale jest bardzo wysoka i ma ładne, duże liście. Języczki lubią wilgotne miejsce. Jak słońce na nią świeci, potrafi liście położyć do dołu od słońca, ale gdy tylko zajdzie słoneczko, gdzieś schowa się za jakimś krzewem lub drzewem, ona te listki podniesie. Ale języczki lubią właśnie miejsce zacienione i wilgotne. Obok mamy pysznogłówki, też już nam się otwierają. Tutaj mamy kolor delikatnie fioletowy. Tu Wam pokażę na dole.
Pozasiewały nam się, nie, to nie, już Wam pokazuję, zobaczcie. Z tamtego roku tu mamy nowe pysznogłówki, jak również zasiał się słonecznik variegata. O, tu mamy kolejnego, tu kolejny i tu kolejny. Dlatego pielę delikatnie, wyrywając tylko chwasty. Tu jeszcze nie doszłam, bo kochani, zamiast pielić, to ja podlewam. I wtedy możemy doczekać się ładnych sadzonek różnych roślin. Przy okazji zbierzemy do konkursu już niebawem, bo już troszeczkę nasion mam, nasionka wawrzynka. Są one żółte. To jest wawrzynek koloru białego, przepięknie pachnie jak w perfumerii. Kwitnie jeszcze w stanie bezlistnym. Najpierw kwiaty, później dopiero wydaje nam liście. I w środku on tutaj ma nasionko. O, już nam opada. Zobaczcie, jest nasionko, warto je podsuszyć, żeby nie było wilgotne. Przynajmniej chodzi o wysyłkę nasion, bo jeżeli chcecie wysiać go wprost do gruntu, a warto od razu go wysiewać, szybko kiełkuje, nasionka takie czarne się zrobią, nawet nie trzeba wawrzynka przykrywać i przepięknie puści taki korzonek, który wie, w którą stronę ma wywędrować i później będzie rosła piękna, ładna sadzonka. Mój również jest z nasionka, ma już około 5-6 lat, jest bardzo dużym krzewem i będę niestety musiała go przyciąć, bo zasłonił mi przejście. Idziemy na spacerek. Zbierzemy również nasionka ze serduszek okazałych, nie wspaniałych, okazałych, ponieważ czekałam, aż leciutko mi podeschną, ale one po prostu, zobaczcie, uciekają. Także do konkursu też dokładam jeszcze nasionka serduszek. Pewnie będą nam strzelać, jak będę je wrzucała do miseczki, więc warto tą miseczkę sobie czymś przykryć. Ile nazbieram, tyle będzie. Nie wiem, ile mi się uda. Zostawiałam, nie obcinałam, żeby jeszcze raz zakwitło, bo chciałam nazbierać nasionka. U mnie już pięknie, ładnie pokiełkowały z tamtego roku i one, jak w tym roku się wysieją, za 2 lata już będą ładnie kwitły. Chyba że wzejdą dużo szybciej, to Zakwitną już na drugi rok. Tutaj ostatnio kopałam zimowity, leżakują. Tu mam miseczkę, zobaczcie, serduszka okazałe. Mają czarne nasionka w środku. Dam je do suchego, przykryję czymś i niech się otwierają. Oczywiście zaraz zbiorę ich więcej. Wysiewamy wprost do gruntu, jak każdą bylinkę. Słoneczko świeci, rudbekie nam się otwierają. Tu mamy rudbekię z brązem. Tutaj jest rudbekia cała żółta. Floksiki, firletki jeszcze kwitną. Mam firletkę czerwoną i różową. Szachladońska, szachledońska. Nie poprawiajcie mnie, kochani. Wiem, że się mylę, ja nie jestem robotem. Nie zapamiętuję wszystkich nazw, ale mniej więcej podkreślam, w którym kierunku trzeba iść. Wiem, że firletka. Tutaj mamy różowe lilijki. Tutaj kolejne nam się otworzyły i widzę, że doniczka do podlania. Latam z konewką, podlewam, biegam nawozy różności. Mieszam. Tutaj otworzyła nam się, ale mam żółte teraz ręce od nasionek. <laughs> Jeżówka koloru białego. Ta jeżóweczka rośnie między kostką a krawężnikiem. Na rabatkach one nie chcą tak rosnąć jak właśnie w tym krawężniku. Tutaj ścinałam berberysa. Trzeba wyzbierać tylko ostrożnie, ponieważ jego kolce od razu wbijają i pękają i zostają w palcach. Także berberysiki ostrożnie wycinamy i zbieramy. I mamy kolejnego liliowca. Piękny, z falbaneczką, trójkątne płatki. Cudo. Też uzyskany jest z nasionka, także mieszanka nie ma nazwy. Pokazał się kolejny i jaśniuteńki z dodatkiem żółtego i różowego środka. Te tutaj się coraz bardziej otwierają. Bardzo ładnie mi co roku ta kępa kwitnie. Tutaj mamy ciut późniejszego i tam również ciut późniejszy. One nie kwitną równomiernie. Niektóre potrafią powtórzyć kwitnienie, a inne po prostu śpią, nie wydając ani jednego kwiata.
Tutaj mamy kolejnego z nasionka, żółty z rudym. Piękny, ma takie świecące te barwy. Widoczny jest z daleka. Jak również porzeczka nam pomału dojrzewa. Nie wiem, od czego mam te ręce. A, jak zrywałam nasionka wawrzynka. <laughs> Dlatego mi się one tak pobrudziły, bo one mają tą skorupkę pomarańczową. Tutaj mamy porzeczkę koloru białego. No i czerwona też już nam ładnie dojrzewa. A obok rozchodzi nam się milin. Jeszcze nie widzę pączków. On tutaj jest na iglaczku. Bardzo mocno mi się milin rozrósł. Ma pędy pod ziemią i będzie trzeba go przesadzać. Tak szybko weszłam do ogrodu zimowego, kochani, zobaczcie. Ja na to mówię rudziki, ale mówię, że to są kopciuszki. Niestety zostały tylko 3 sztuki z 5 i muszę dokarmiać. Daję mamusi robaczki, bo jest tak sucho i nie ma pożywienia za dużo i wyjada. Kupuję białe robaki w sklepie zoologicznym dla ryb. Kładę na podłogę, ona je eliminuje i podaję pisklakom. Już fajnie upierzone, może za tydzień już nam wylecą. Zakwitła również hoja. Kwitną, kwitną kwiatuszki. Ja nie mam czasu biegać, pokazywać. Zaraz lecę podlewać. Nie ma kiedy plewić. Tu jeszcze widzę, jest w pączkach. Nie ma kiedy plewić. Nie ma kiedy odpocząć. Cały czas praca w ogrodzie wrze. Idziemy jeszcze zobaczyć z tyłu na warzywniak, czy nowe liliowce się pokazały. Oczywiście, że się otworzyły. Mamy kolejne. Tych kępek widzę mam 3. Takie spore kępy, także powtarzają cechy mateczne. Będzie trzeba je podzielić, żeby znaleźć miejsce na kolejne wysiewy. Łapiemy kolory z tych wysianych liliowców. Tutaj mamy z takim brudnym brązem, też bardzo ładny. Jego obwódki zrobiły się z falbanki. Tutaj nie zdążyłam, wysiany 2 lata temu, nie zdążyłam na rozwinięcie kwiatka, ale też widzę, tutaj zobaczcie, że będzie miał falbanki. Niestety nie zdążyłam.
Tu się kolejny z jakąś falbanką nam pokazał. Żółty z ciemniejszą falbaneczką. I tutaj rozwijają nam się kolejne. Ale też widzę, powtarzają cechy mateczne. Tam na końcu widzę, taki będzie gruby, ale nie podchodzimy, bo jeszcze się nie rozwinął. Tutaj mamy też takiego, widzę, brudnego. O, i też przegapiłam, zobaczcie. To jest mój, z moich nasionek uzyskany, ten co mówiłam, że na niego czekam. Nie doczekałam się. Musimy poczekać na kolejny, żeby nam się pokazał żywokost. Sadzonki pobierałam sobie tu z tyłu. Idzie do ścięcia, na ogrodzie już ścięty, ładnie wypuszcza nam nowe liście. Dziękuję za obejrzenie, przeciągnął się troszeczkę filmik. Ja idę, pozbieram jeszcze inne nasionka, a Wam radzę zapamiętać to, co jest napisane na tym filmie. Gdzieś wkleję jakiś numerek i o ten numer będę pytać w konkursie. Pa, pa.